No okej, to wracając, wróciłem do gry znowu, w tym samym miejscu co wyszedłem ostatnio, odpekowałem się i zacząłem szukać kolejnych potencjalnych celów. Biegałem mopki przy okazji robiłem, przebiegał tu jakiś sześć jeden gościu, obecnie nie na mój set, ten znowu jakiś T sześć, nie wiem co oni tak lubią te tiery szóstkowe. I zobaczyłem nagle healera, który zaczął robić posterunek sam, więc stwierdziłem, że się przepalę w rogu i w niego wbiegnę, bo był cztery jeden, to no miałbym największe szanse. Zobaczyłem, że jest na moncie, to cofnąłem się do tyłu, potem znowu podbiegłem zobaczyć, czy tam jest. Niestety już nie robił tego posterunku, więc pobiegałem sobie dalej i nagle zobaczyłem, jak jakiś gościu zbiera skórę. No i wlatuje w niego na pełnej. Jest sieka. On tam używa jakieś swoje skille, nie był przeciążony, więc no tu była walka typowo jeden na jeden. Miał cztery dwa podwójne miecze. No jest to najlepsza broń do zbierania, bo daje sporo odporności i można ją szybko uciec. Niewiele mi brakło, abym go zabił i miałbym dzika T pięć, seta zbieracza piątkowego. Strasznie dużo fajnych rzeczy. Możecie posłuchać, jak się wydarłem, jak mnie zabił. Nie! Nie!
Co?
Boże, zostało mu z pięćdziesiąt H P! Nie! Później podbierałem rzeczy z dziennika i zacząłem craftować nowy secik. Znowu iść popekować, ale tym razem stwierdziłem, że pójdę warbowem, bo no w pojedynkach jeden na jeden wydaje się być lepszą opcją. Podejrzewam, że będę miał większe szanse nim niż tym zwykłym łuczkiem. Spotkałem jakieś Pokemony, cztery zero pierpawki, poszedłem do rogu i zauważyłem też, że obok jest czujka, więc stwierdziłem, że się przepalę. No ale gdy się przepalałem, zaczął mnie gonić peker, no i mnie po prostu ubił. Pilnował tej czujki, więc stworzyłem kolejnego secika i znowu lecę. To jest to jedyna opcja, gdzie mogę szybko i fajnie zarobić jakiegoś secika albo mounta. Wyszedł na tą czerwoną strasznie bogaty ziomek, sześć cztery kostur ognia i był naprawdę Gucci. Nie wiem, czemu on wyszedł na tą czerwoną, ale ewidentnie się nie bał, jakby go ktoś spekował, miał naprawdę mało H P w pewnym momencie. Łatwa kasa dla pekerów, ale najwyraźniej się nie bał. A odeszłem od niego i zacząłem szukać potencjalnego celu. Otworzyłem sobie skrzynkę, się była otworzona, ale stwierdziłem, że zerknę, czy coś nie zostało. No i faktycznie było osiemdziesiąt tysięcy. No, coś tam wpadło. Peker obok mnie przejeżdżał, zacząłem go <laughs> bić. Potem Jakiś kolejny przejechał, ale to tak dla baita go uderzyłem. I zacząłem znowu szukać zbieraczy. O, zauważyłem jakiegoś zbieracza, tylko trochę bogatszego. Teraz ten miał pięć dwa podwójne miecze i no dosyć lepiej był ubrany, więc wjeżdżam na niego i damage test. Trochę mnie tu podczas tego fighta ograł, bo użyłem kaptura, a on zniknął. Mogłem bić mobki pobliskie, żeby się uleczyć, ale no nie pomyślałem o tym. No niewiele H P mu zostało, bo dwa bary, no i mnie dobił. Kolejna porażka. Wiadomo, czasami ma się szczęście, a czasami pecha. Po tych dwóch porażkach już stwierdziłem, że trzeci raz tam nie pójdę i zebrałem wszystkie sakwy, które wykraftowałem i dokraftowałem jeszcze trochę i stwierdziłem, że pojadę na Carlon z tym, sprzedać to na Black Markecie, żeby trochę złota zarobić, bo no kończyło mi się. Po drodze jeszcze jakieś drewno zebrałem. Nie wiem, czemu wziąłem siekierkę, ale no skusiło i na szczęście nie było pekerów o tej godzinie, więc spokojnie sobie przejechałem aż do Underwaya. Zobaczyłem czujkę, podejrzewałem, co się szykuje i nagle pekerzy się obok mnie pojawili, a zacząłem uciekać w drugą stronę, no ale już byłem przy wejściu, więc sobie wjechałem na spokojnie. Wystawiłem wszystkie sakwy na Black Market, które tam posprzedawałem od razu, podbierałem jakieś misje tego dziennika. No dziennik jest spoko opcją, bo daje sporo expa, trochę kasy, jakieś głupoty. I stwierdziłem jeszcze, że zerknę do tego nowego miejsca, co tam jest. Dostałem misję do dziennika za to i wółek został przewieziony do Carlonu, więc stwierdziłem, że już on tam będzie po prostu. Jakbym chciał coś pokraftować, no to warto mieć takiego muka. Potem pomyślałem, że mogę w sumie go wziąć i próbować zrobić jakiegoś danga. Tak by mi jakieś temki wydropiły i mógłbym je sprzedać na Black Markecie, żeby no więcej zarobić tego złota. No bo zbieram na gildię ten milion. No podczas danga praktycznie nie było skrzynek, <laughs> był bosik, gdzie nie mogłem go zrobić, były jakieś dwie wiedźmy, więc skipnąłem, a to też była skrzynka z książkami, więc to też mnie nie interesowało. Głównie itemki jakieś, które by tu wydropiły. No i zrobiłem pierwszą skrzynkę w dangu, nic nie wydropiło, bo była zielona. Repka mi też przybywała od robienia tego danga, więc spoko, będzie na P K. Zrobiłem zieloną skrzyneczkę z expem, strasznie mało dropnęło. No i doszedłem do bossa. Bossa z łatwością zrobiłem i wydropiła niebieska skrzyneczka, gdzie nie było żadnego itemka, więc no te dangi to tak się średnio opłaca. Poodbierałem dziennika rzeczy i patrzę się, że dostałem trzy dni premki. Stwierdziłem, że wykorzystam je, jak będę więcej grał, by do maksa korzystać te trzy dni.